Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj łącznie 30 takich paczek na moim koncie i zaczynamy niebiesko od razu, moi drodzy, Entoty, więc dzisiaj będzie na pewno, moi drodzy, ciekawie. W ogóle to będzie chyba podwójny walkout Entoty, bo to będzie Gwyn, a oprócz niej ktoś jeszcze. Także, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, ile paczek wy zrobiliście. Aha, to będzie pojedynczy walkout, ale dobra, zaczynamy Entoty. Napiszcie w komentarzu, ile zrobiliście takich paczek i co wam poleciało, bo już słyszałem historię, że niektórzy zrobili po 50 paczek i nie trafili zupełnie nic. Tutaj dzisiaj pojawią się, no myślę, że kilka ciekawych historii, dlatego zostawcie łapkę w górę, no i oczywiście wpadajcie na live na Kicku, bo dzisiaj będziemy mocno grindować na Kicku. Startujemy. 2 razy 85 plus, moi drodzy, na naszym koncie. Czy coś na te 100 paczek nam poleci? Oto jest pytanie. Nie ma niebieskiego koloru, ale jest podwójny walkout w postaci Gündogana, co jest dobrą wiadomością, bo oprócz tego Gündogana mamy, moi drodzy, Dybale, więc 2 razy 87 jest git. 2 razy 85 plus. Najlepsze jest to, że kilku narzeka, trafiając to ty Eusebio za 6 milionów. Nie na tym koncie, jeszcze to konto trzeba jeszcze mieć, nie. O, witam Rybus, witam, witam. O, jak Harry Kane 90. No i właśnie o tym mówiłem. Co robić z tymi wysokimi overallami lada moment. Dobra, kolejna paka. 2 razy 85 plus. Będzie walkout. Jest SO, jest Portugalia, czyli Ruben Dias. I będzie podwójny walkout, więc wysoko, wysoko overallowo. 88 plus. Plus Robert Lewandowski. Okej, okej. Moi drodzy, kolejna paczka 10 razy 8 3 plus. SPO. Argentyna. Roma. Dybalka na podwójnym walkoucie. Z Hegerberg. Okej, 8, 7, 8, 9. Może być, może być. No i moi drodzy, odbieramy nagrody za turniej draft. Poszło nam doskonale, bo w sumie w 12 spotkań udało nam się wygrać 2 drafty i jeden przegrać. 5 razy 83 plus za turniej draft. I co my tu mamy? Mamy La Ligę i mamy Ewę Pajor. To nie jest dobra wiadomość, bo to jest pojedynczy walkout. Ale w sumie też walkout, bo czasami w takiej paczce to ciężko o walkoucik. No ale dobra, mamy walkoucik, mamy informa, nie będziemy narzekać. Przechodzimy do kolejnej paczki 5 razy 83 plus. Tym razem kierunek obrona, ale też z walkoutem. No i git. PO będzie Trencik. <clears throat> Czy tutaj może być coś jeszcze ciekawego? Raczej nie, bo nie widzę podwójnego walkoutu, więc tylko i wyłącznie jakiś inform jeszcze, ale tutaj też lipa. Więc zostaje nam paczuszka 5 razy pomocnicy. I zobaczmy, co tutaj poleci. No blue, no blue. Ale nie przejmujemy się, spokojnie. Mamy SPD, mamy Anglię, to będzie Declan Rice. Czy tutaj zasłużyliśmy na podwójny walkout? Otóż nie, otóż nie.
No dobra. 100 razy 82 plus na naszym koncie jej oszalało. Dało niesamowite paczki, ale właśnie. Pierwsza paczka bez walkoutu. <laughs> Czyli jednak zaczynamy zabawę. Oby to jakieś informy przy okazji leciały, bo te informy też są potrzebne na ten grind. No ale dobra, pierwsza paczka bez walkoutu, niestety to nie jest dobra wiadomość, chociaż widzowie mówili, że i czasami w takiej paczce 4 walkouty u nich były. My nie chcemy walkoutów, informów, chcemy po prostu toty. No i teraz mamy pierwszy walkout i to będzie Joshua Kimmich. Pytanie, czy podwójny? No dobra, dwie paczki, jeden walkout to nie jest dobry prognostyk generalnie, ale też jest Inform 8.5, więc tutaj już jest nieco, nieco lepiej, bo tego typu karty w sumie będzie trzeba przepalać ponownie, więc spoko, lecimy dalej do kolejnej paczki numer 3, a zatem 60 razy 82 plus za nami, tutaj NK i Nigeria, a to oznacza kolejny walkoucik. Czy będzie w końcu podwójny? No niestety, na trzy paczki, dwa walkouty. To nie jest jakiś imponujący wynik, powiedzmy sobie szczerze, więc szukamy dalej. Szukamy, szukamy, szukamy dalej i patrzymy, moi drodzy, w kolejnej paczuszce mamy, proszę Państwa, kolejny walkoucik. No dobra, te walkouty już wróciły na właściwe tory, ale chciałbym taki podwójny walkout jeden zobaczyć. No i niestety nie widzę, więc teraz będzie pani Schiller, 85. Te informy też jakoś rewelacyjnie tutaj nie lecą na razie. Możemy dostrzec tutaj, że nie jest tak kolorowo, jak mogłoby się wydawać. I piąta paczka, a zarazem można powiedzieć, że to już podsumowanie 100 razy 82 plus, daje nam Marquinhosa z Ligę. I czy będzie? Nie będzie podwójnego walkouta. A zatem na 5 takich paczek mamy 4 walkouciki. Więc wynik przeciętny. I zobaczmy, 5 razy 82 plus, kolejna porcja. No i zerknijmy, czy tutaj będzie jakiś dym. <clears throat> SPOI, Stany Zjednoczone, NWSL. Zaznaczę, że na te 5 walkoutów praktycznie nie mieliśmy podwójnego walkoutu. Mało tych informów leci u nas i to na razie nie jest dobra wiadomość. Tutaj Lavel wjechała na rejony. No dobrze, pierwsza paczka jest walkout, to najważniejsze. Od razu. Druga paczka. Druga paczka, druga paczka, niestety no blue, ale z walkoutem. Wygląda mi w ogóle na Harry'ego Kane'a, więc tutaj będzie, no raczej bez podwójnego walkoutu, bo nie liczę, że tutaj będzie 2 razy 90, ale to jest właśnie to. Taki Harry Kane 90 już robi robotę pod kątem jakichś tam przeróżnych przepałek, więc 90 zrobiona, ale znowu, znowu bez informa. Trzecia paczka, a zarazem chyba już ósma i tu już bez walkoutu. Jeżeli tu nie ma walkoutu, to żeby chociaż były te informy nawet 8-3. No i niestety nie ma wymiękania, <laughs> tutaj widzę. Okej, dobra, walczymy. Paczka numer 9. Numer 9, numer 9. Jest walkoucik. A czy podwójny, czy nie podwójny? Kobel i Pajor. A więc podwójny. Pierwszy podwójny walkout. Officiality, officiality, moi drodzy. No i teraz paczka numer 10.
No blue, no blue, widzowie. I bez walkoutu też. O kurde, w ogóle wydaje mi się, że nie miałem informa w tych paczkach. Przygotowałem kolejne 10 paczek 20 razy 82 plus na naszym koncie. Zaczynamy i szukamy, o <laughs> właśnie, informów, bo to jest chyba największy problem, jeżeli chodzi o informy. Bardzo rzadko dropią, bardzo rzadko dropią. Nie wiem, czy na pierwsze 10 paczek w ogóle nie mieliśmy tylko i wyłącznie jednego informa. A tu Phil Foden plus inform z Haiti, pani Dumornay, więc podwójny walkout do tego inform. Doskonała wiadomość i oprócz tego raczej nic specjalnego, więc od razu przechodzimy do drugiej paczki, a zarazem 12. paczki. Paczka numer 12 na naszym koncie przynosi nam brak walkoutu. Przechodzimy do kolejnej. Teraz chyba paka 13, już się w sumie pogubiłem, ale ty teraz informy sypie. Może jej coś zmieniło, bo na początku w ogóle te informy nie leciały, a teraz lecą na potęgę. Tutaj będzie oczywiście Declan Rice i do tego kolejny jakiś inform, też plus taki, że fajne wysokie overale tutaj lecą. Tym razem będzie pani Tun 86, więc to też nie są te informy typu, wiecie, 83 takie najgorsze, więc jak najbardziej spoko. A tu nawet dwa informy. Matko jedyna, co tutaj się dzieje? Coś pięknego. No to lecimy dalej. Kolejna paka, nadal nie widać niebieskich kolorów, a nawet nie widać walkoutu, co nie sprzyja nam tutaj najlepiej. Nawet nie zobaczyliśmy w tej paczce żadnego informa, więc tutaj lipa totalna, totalny lost. A teraz wygląda mi na Lukę Modricia. Podwójny walkoucik. Może jeszcze uratować tę paczkę. I uratuje, i uratuje, więc podwójny walkout w końcu również 20 razy 82 plus. Luka Modric plus Donnarumma, Gianluigi Donnarumma 89, więc tutaj na te jakieś droższe SBC typu właśnie 8990 jak najbardziej to się przyda. Bierzemy do klubu i patrzymy zatem, co będzie w kolejnej paczce. Let's go, let's go. Ale tutaj niestety znowu kierunek, w którym nie widzę dymów, nie widzę niebieskich barw, nie widzę niestety też informów. Widzę za to Gabriela na podwójnym walkoucie, ale to będzie podwójny walkout złoty. I teraz pytanie z kim? Z Antoine'em Griezmannem. 8, 6, 8, 8. Wjeżdżają tutaj też 85. Te 85 paradoksalnie też się przydadzą. Ok. Najważniejsze było jak najmniej 82 plus kart, tylko same 8, 3, 8, 4, 8, 5, 8, 6. Tutaj Eneczka znowu bez walkoutu, pani Dali 8, 5 najlepsza. Paczka numer 18. Kurczę, mam pewne obawy, że na 20 paczek nie zobaczymy niebieskich kolorów, widzowie. To nie jest dobra wiadomość, to nie jest dobra wiadomość, ale jest podwójny walkout po raz kolejny, więc w 18 paczce Luka Modric i Kevin De Bruyne, uuu la la. Galareta Bale'a i Kylian Mbappé SBC szykują się tutaj. Powiem wam, o jeszcze inform, nie no to tutaj WW, jeżeli chodzi o tę paczkę. Powiem wam, że wyzwanie Kyliana Mbappé zapowiada się jednym z najdroższych z uwagi na to, jak można grindować aktualnie podczas eventu Toty. Paczka numer 19, swoją drogą teraz wjeżdża, wygląda mi raczej na panią Pop.
No chyba że jeszcze Schiller tu może być. No ale tak już wracając do tego, podwójny walkout jeszcze, więc nice. Wracając do tego Kyliana Mbappé, to prawdopodobnie to SBC będzie oscylowało w granicach 3-4 miliona coinsów. Tak mi się wydaje, że to będą takie rejony cen. No ale dobra, tutaj mamy Courtois, więc to w 89, więc nice. No i paczka numer 20. Chyba na 20 paczek na naszym koncie nie zobaczymy niebieskich barw. O Boże. I jeszcze bez walkoutu. Matko z córko. 20 paczek, 20 razy 82 plus przynosi nam. Moi drodzy, 20 paczek, 20 razy 82 plus nic nam nie przyniosło, ale może przyniesie nam kolejna paczka za 475 tysięcy na naszym koncie. Jest niebiesko, jest entoty, bo musi być. Teraz pytanie, o Boże, to okej. Inform 87, pani z Haiti, to jest bardzo zła wiadomość, no bo teraz pewnie pojawi się Gwyn, Manią albo Musiala, ewentualnie Horan. Tak jest, tego scenariusza nie chcieliśmy zobaczyć. Gwyn 8-9, inform, oby tych informów było dużo, a tu widzę, że chyba nie będzie dużo, matko, z córko. Moi drodzy, nie zatrzymujemy się, kolejne 5 paczek, to już są paczki, słuchajcie, z off-streama, czyli o, jest niebiesko, moi drodzy, to jest pierwsza paczka, paczka numer 21, Portugalia, SO i tutaj może będzie coś ciekawego, uwaga, uwaga, pytanie, jaki entoty może tutaj polecieć, czy będzie boom coś do pierwszego składu, Ruben Dias plus kto? O, to jest zagadka, o, to jest pytanie, o, to jest pytanie, proszę państwa, czy będzie boom? Oj, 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 dobry traf, dobry traf na Rayo. Jest to Rudiger 92, więc całkiem sympatyczna karta, ale co ja mam zrobić teraz z obroną, widzowie? To będzie dylemat nie z tej ziemi. Zatem paczka numer 22, paka numer 22 przed nami i jest walkoucik. Boże, no walkouty tu, nie no, chociaż zdarzały się paczki bez walkoutu, ale już jest <laughs> noc, moi drodzy, autentycznie. <clears throat> No i zobaczmy, co tutaj oprócz tego Tacha poleci. Mamy podwójny walkoucik, czy nie było podwójnego walkoucika? Jest, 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 dobra. Czy jest Tach i Gabriel, będzie podwójny walkout. Oprócz tego, moi drodzy, jest informa. To jest bardzo ważna wiadomość, chociaż tych informów potrzeba więcej, ale niestety te informy nie lecą na taką potęgę. I moi drodzy, od razu przechodzimy do paki numer 23, kolejne toty. Co tu się dzieje, moi drodzy? SPO Stany Zjednoczone, moi drodzy, przed nami NWSL. Oj, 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 na 20 paczek nic. A teraz na 3 paczki 2 razy entoty. To jest po prostu niesamowite i zobaczmy, kto tym razem. Musiala. O kurczę, ale jaja. No powiem wam, zaczyna się robić ciekawie, ale my chcemy toty, chcemy toty, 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 toty. No i teraz przechodzimy do paki numer 24. Musiala i Rudiger całkiem sympatycznie. Nie wiem jeszcze, jak będzie z tym Rudigerem do składu. Okej, paczka bez walkoutu, lecimy na 25. No i teraz, moi drodzy, paczka numer 25.
Też bez walkoutu. Lecimy dalej. No i teraz jeszcze paczka za 125 tysięcy. Jeżeli coś będzie, pokażemy to. Jest, proszę bardzo, walkoucik. Więc jako taki mały przerywnik przed kolejnymi pięcioma paczkami, żeby jeszcze tych kart tutaj nazbierać, chociaż głównym celem są informy. Tutaj będzie Declan Rice na tym SPD i jest inform. Uuu, bardzo ważna informacja. Moi drodzy, kolejna piątka, kolejna piątka przed nami, paczka numer 26 przed nami i jest walkout. Ok, wracamy na właściwe tory. Powiem wam, że już musiałem zacząć robić informy, bo tam niestety za wiele nam nie oddało, więc tutaj kluczem są informy. W ogóle będzie podwójny walkout, co jest bardzo dobrą informacją foderkową. I teraz mamy, słuchajcie, 2 razy 86 plus i czy będzie ifek? Niestety nie, te informy, kurczę, troszkę za słabo, ale są troszkę za słabo, trzeba przyznać. No i teraz paczka numer 27. Możecie napisać w komentarzu, jak wy sobie radzicie z brakiem informów, bo tutaj już nic nie mówię o braku walkoutów w paczce, ale tutaj mamy pierwszego ifka, bo nawet można sobie takie, można zrobić taką analizę. Tutaj dwie paczki, jeden inform. Zawsze uśredniając na te 10 paczek, nie wychodzi wam 10 informów w tych paczkach, więc z reguły jest lipa. Tutaj będzie Portugalia, Premier League, prawdopodobnie Bruno Fernandes, jeżeli to było SPO. Zaraz to potwierdzimy. <clears throat> Jest Bruno Fernandes i nie ma informów. Także to była paka 28. Jeszcze dwie paczki przed nami, moi drodzy. Zobaczmy. Paka numer 29. Jest walkoucik. No i teraz będzie pan Czaka z Bundesligi. Dobra, pytanie podwójny będzie walkoucik? Będzie podwójny walkoucik. No, chociaż tyle, że tymi podwójnymi walkoutami tutaj ładnie posypało. Fajnie, że też było niebiesko. Jeszcze tutaj wjeżdża Saka, Saka Czaka. I czy będzie Ifek, czy nie będzie Ifka? No i tutaj też niestety bez informa. No i chyba teraz, moi drodzy, przechodzimy do paczki, moi drodzy, numer 30. Paczka numer 30. Matko jedyna. SO, Brazylia, więc to będzie Gabriel Arsenal, okej. I na pojedynczym walkoucie. Kurczę, czyli co, miałbym jednego informa? No, to, no właśnie, dwa informy na 5 paczek. Strasznie słabo. Dobra, czas na kilka paczek u widzów. Moi drodzy, paczka za 475 tysięcy. No i zobaczmy, czy tu będzie niebiesko, czy tu będzie blue. Oj, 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 oj. Podwójny walkoucik, 88 Bernardo Silva na pierwszym. No to pytanie, kto na drugi wleci? Bo tutaj, moi drodzy, wjeżdża Kevin De Bruyne, plus taki, że jeszcze 90 w środku. Ale niestety to nie był szczyt marzeń, to nie był szczyt marzeń. O kurde, ładnie informami posypało, dużo foderku, okej. Dobra, moi drodzy, zacznijmy od paczki 25 razy 84 plus i niech się dzieje. Paka, w której musi być niebiesko. Jest Entoty, pytanie, czy będzie podwójny. Jest Uuu, Manią, Manią, więc to oznacza, że w środku jeszcze będzie drugi Entoty. Oby nie Green, oby nie Musiala.
Uwaga, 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 uwaga. Uuu, Nico Williams, okej. Okej. Ciekawe, czy jest szansa na więcej niż dwa entoty, bo jest na to szansa 3! Entoty w jednej paczce, mamy rekord. O stary, Manią, Nico Williams Green, tutaj jeszcze brakuje Musiali i byłoby full. O stary, ej, not bad, not bad. Moi drodzy, kolejna paczka za 475 tysięcy coinsów przed nami. No i zobaczmy, zobaczmy. Przed chwilą trzy entoty w jednej paczce. No i wiedziałem, że wszystkie niebieskie kolory zostały zabrane. Ah, no i tutaj Liga F. No i znając życie, jakaś pewnie Mapileon wleci tutaj na rejony. A nie, Patryk Harro i wraz z nią Mit, a więc tutaj 8-8 w ogóle, więc nieciekawie, nieciekawie. No ale dobra, do tego 4 informy, o tyle dobrze. Dobre foderki. Dobra. <clears throat> Moi drodzy, pierwsza paczuszka za 475 tysięcy. Tutaj jest gwarancja tego niebieskiego koloru i będzie toty, będzie toty, będzie toty. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. SP Norwegia, czyli Martin Odegaard, plus do tego będzie toty. I teraz pytanie, jaki kierunek tutaj obierzemy? Oprócz Martina Odegaarda i uwaga, uwaga, czy będzie boom, czy nie będzie? Jest Miyama, ikona toty. Dosyć często chwalona przez graczy. Mimo że wartość jest tam gdzieś w okolicach pół miliona, to podobno zapierdziela na boisku za trzech. Więc ta Miyama, myślę, że jak najbardziej do sprawdzenia. Ciekawa postać, no i zawsze lepiej niż Gwyn, Mnią i tak dalej. Dobra, zobaczmy, Miyama czy nadal trzyma cenę? Tak jest, nadal pół miliona. No ona jest strasznie niziutka, właśnie 1,57 m, 4 na 5, fajne playstyle ma, więc naprawdę może zrobić różnicę. Jeszcze pytanie, jakie ona ma pozycję, ta Miyama? Miyama, Miyama, LP, SP, LS, okej, nice. A gdyby tak teraz? Aj, no właśnie. Coś jest z tym, że ciężko, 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 żeby były te dwa toty z rzędu. Natomiast tutaj no będzie mocno pewnie foderkowo, bo tutaj widzę będzie Alisson, do tego będzie jakiś inform za momencik. Inform, inform, Sutalo, 86 overall. Okej. No dobrze. Zobaczmy, co będzie w tej paczuszce. Jest toty, toty! Ej, a może podwójny? O kurwa, czekaj. O kurde, będzie Frimpong N toty plus toty. To już jest absolutny win, bo Frimpong to jest naprawdę też karta z cyklu do Futties. A więc teraz tak, Frimpong 91 overall N toty, do tego Van Dijk! Virgil, Virgil, Van Dijk, Matko Boska. Jaka paka w ogóle, tyle ci Frimpong, PP, N toty i do tego jeszcze toty Van Dijk. A w ogóle po ile jest Frimpong? <clears throat> Frimpong, ej, tani jest ten Frimpong. <clears throat> Pod kątem tego, że Frimpong 340 tylko, no ale Van Dijk 7 stówka.